Witajcie kochani w kolejnej serii odpowiedzi na Wasze pytania do kart. Troszkę ich już przyszło, więc nie będę czekać do piątku. Zrobię to już. Także tasujemy karty. I pierwsze pytanie jest od Emilii, która pyta, czy Piotr jest szczęśliwy po rozstaniu z nią? Czy Piotr jest szczęśliwy po rozstaniu z Emilią? Przesuniemy sobie. Paź kielichów. Tak. Momencik, poprawię sobie kamerę i już omówię. Poczekajcie chwilkę. Ok, już jestem, przepraszam. Musiałam sobie zupełnie inaczej przepiąć ten statyw. Paź kielichów, Emilko. To jest karta świeżej, młodej energii, ale też karta zaproszenia do przyjaźni. Więc możliwe, że Piotr będzie chciał się z Tobą przyjaźnić. Aczkolwiek według tej karty w jego życiu już jest jakaś nowa, wrażliwa, młoda kobieta, która jest mu pomocna i tutaj ta relacja jest bardzo spontaniczna. Paź kielichów to są też wiadomości, także Ty możesz otrzymać wiadomość na przykład właśnie o tej chęci przyjaźni z Piotrem. A być może niespodziewanie się spotkacie i właśnie się tego dowiesz. W każdym razie Piotr jest szczęśliwy, jest w energii nowego związku, nowej relacji, jakby wysyłania sobie tych wiadomości z tą osobą, ma czerwone, rozpalone serce i skierowany do góry, tutaj do tych listów, czyli do tych symboli właśnie za komunikację z kimś, skierowany kielich swoich emocji. Tu jest mnóstwo serduszek, także tak, Piotr jest szczęśliwy i ta karta doskonale to pokazuje. Następne pytanie, już sekundkę muszę, bo mi się wyłączyło. Następne pytanie mamy od, już sprawdzam od kogo.
Od Bogusławy. Bogusława pyta, czy zajdzie w ciążę. Już sprawdzamy. Wypadła. I to jest karta Słońca. Jedna z najszczęśliwszych kart w tarocie, Bogusławo, więc tak, zajdziesz w ciążę. Z ciążą ostatnio miałam dosyć dużo w ogóle rozkładów na ten temat indywidualnych. Z ciążą najczęściej jest tak, jeżeli mamy z punktu jeszcze takiego, wam powiem, nietarotowego, bo zajmuję się też innymi metodami pracy. Jeżeli nie możemy zajść w ciążę, często jest tak, że na tym poziomie nieuświadomionym, bo świadomie tak, mamy tą jakby myśl, że chcemy mieć już dziecko, chcemy zajść w ciążę, ale bardzo często jest tak, że jeżeli mamy z tym trudności, to gdzieś w naszej podświadomości jest taki właśnie niedopuszczony lęk przed tym, niechęć do tego. Tu jest miejsce na przepracowanie sobie wszystkiego, co jakby z tym jest związane. Była kiedyś taka sytuacja, że kobieta bardzo chciała zajść w ciążę, nie mogła, nie mogła, nie mogła, nie wiedziała dlaczego, robiła wszystko, co się tylko dało. I okazało się, że gdy była małą dziewczynką, w jej rodzinie komuś umarło dziecko. Ona sobie pokojarzyła, że ciąża równa się dziecko, równa się śmierć dziecka i że to jest trauma. I podświadomie broniła, jej organizm bronił się przed tym doświadczeniem podobnej traumy. Dlatego w przypadku ciąży trzeba tak troszkę pogrzebać, że tak powiem, w sobie, skąd mogą wynikać te trudności. Radą od tej karty jest przede wszystkim to, aby cieszyć się radością, którą się ma w sercu i trzeba sobie dać odwagę na bycie szczęśliwym. Jeżeli dasz sobie odwagę na bycie szczęśliwym tu i teraz, w takiej sytuacji, jaka ma miejsce, nie będziesz emanować tą energią niespełnienia, tą energią braku, bo emanując energią braku, myśląc o braku, czyli o braku tej ciąży, przyciągasz jeszcze większy brak, czyli jakby wydłużasz ten czas tego trwania. Zauważaj drobne radości, ciesz się z tego, co jest w danym dniu i zawrzyj przymierze takie jakby z przeszłością, że ona jest twoim przyjacielem i już nigdy nie będzie cię prześladować. Bo karta Słońca właśnie o czymś takim mówi. Ciesz się z tego, że żyjesz, ciesz się z tego, jak żyjesz, a Gdy zaczniesz emanować tą radością, rozpromieniejesz i będziesz mogła zakwitnąć, tak jak te słoneczniki tu kwitną i te kwiaty tu kwitną, i będziesz mogła radośnie frunąć, jak ten ludzik na tej karcie w stronę słońca. Także jak najbardziej tak. I tego Ci życzę, Bogusławo, z całego serca i pozdrawiam bardzo serdecznie. I mamy następne od Ani. Ania pyta o pracę. Gdzie szukać, co zrobić, żeby znaleźć dobrą pracę, jak szukać, gdzie szukać, kto ewentualnie może jej pomóc, kiedy to się może wydarzyć. Ogólnie karta dla Ani na pracę. Zobacz, odwróciła się. Szósteczka kielichów się odwróciła. Już, już, już. Szóstka kielichów to jest karta takiego świętowania, takiej radości, co pięknie widać na tej karcie. To jest karta, która jest też kartą wspomnień i powrotu do dzieciństwa, więc może ktoś z dalekiej przeszłości, może jacyś znajomi z dzieciństwa są w stanie Ci pomóc. To jest też karta, która mówi: wykorzystuj pozytywnie swoje wspomnienia, aby odnaleźć w nich potwierdzenie swojej własnej wartości, swoich osiągnięć. Przypomnij sobie, jakie masz osiągnięcia, przypomnij sobie, jaką masz wartość. Zacznij odczuwać z tego radość i zadowolenie z siebie, bo jeżeli tego nie zrobisz, będziesz koncentrować się na wszystkim tym, co ci nie wychodzi. I to będzie się odbijało, bo jeżeli będziesz się koncentrować na tym, że nie mogę znaleźć pracy, w tym nie jestem doskonała, to mi nie wychodzi, to dokładnie tak samo będą odbierać cię ludzie. Bądź uważna, do czego właśnie wykorzystujesz tak jakby wspomnienia, przeszłość i wszystko to, co już się wydarzyło. Jeżeli chodzi o czas, kiedy by to mogło nastąpić, to tak jak już mówiłam w którymś filmiku, nie przepadam za oznaczaniem czasu poprzez tarota. Uważam, że to nie jest kalendarz. Ale jeżeli już mamy próbować precyzować, tylko to jest zawsze, energie są ruchome, energie nie są od do, energie płyną. Kielichy zazwyczaj oznaczają lato.
To jest szóstka kielichów. Szósty miesiąc to jest czerwiec, więc być może to będzie w czerwcu. Jest też szkoła, która mówi, że kielichy to są tygodnie, więc można by popatrzeć na to, że to jest 6 tygodni. Tak naprawdę może być tak i może być tak, bo ty możesz znaleźć pracę teraz, a możesz znaleźć kolejną pracę na przykład jeszcze lepszą w czerwcu. Pamiętajcie, że jest tak, jak myślisz, że jest. To my kreujemy naszą rzeczywistość i to my naszym podejściem, naszymi myślami, tym, w jaki sposób wibrujemy, tym, co z nas emanuje, przyciągamy określone sytuacje do naszego życia. Także przede wszystkim tu ważne jest dla Ciebie, abyś była optymistką, abyś uwierzyła w siebie, abyś odkopała tak jakby swoje dawne umiejętności, o których być może w obliczu tej niefajnej sytuacji zapomniałaś i może Ci pomóc ktoś z dalekiej przeszłości, ktoś z czasów dzieciństwa. Dziękuję Ci bardzo i pozdrawiam Cię serdecznie. Przepraszam, że tak się zamyślam, ale otwieram maile z pytaniami i szukam, czy jeszcze mamy jakieś pytanie. Tak, mamy pytanie. Nie, nie mamy, to już jest odpowiedziane. Czyli kochani, na ten moment wychodzi na to, że to jest wszystko. A propos jeszcze takie małe ogłoszonko, a propos czytań indywidualnych. Czytań, bo pytacie w mailach, jak to wygląda. Z powodu mojej sytuacji osobistej nie robię czytań przez telefon, przez WhatsApp i tak dalej. Czytania robię dokładnie w takiej samej formie jak teraz, w formie filmu wideo, nagrania wideo i również udostępniam, wrzucam je na mój kanał na YouTubie, tylko one są zablokowane i jedynymi osobami, które widzą to czytanie, jestem ja oraz osoba, dla której to czytanie jest. To są czytania prywatne, do których nikt inny nie ma dostępu, więc nie musicie się bać, jest ich już tam sporo i sprawdzałam wielokrotnie. Nikt poza osobą, której to czytanie dotyczy, nie jest w stanie tego czytania zobaczyć. I bardzo Wam dziękuję za wyrozumiałość i za zrozumienie, bo mimo szczerych chęci naprawdę po prostu na ten moment nie jestem w stanie w innej formie robić Wam czytań indywidualnych. Poza tym myślę, że taka forma jest najlepsza, bo to jest, Wy wtedy widzicie te karty. Ta forma jest najbliższa, najbardziej zbliżona do takiej formy face to face, gdyby ktoś siedział koło mnie tutaj. Zapraszam Was do korzystania z tych czytań, zapraszam Was do korzystania z tych pytań bezpłatnych, bo one na razie cały czas są i na ten moment jeszcze, że tak powiem, ogarniam wszystko czasowo, więc na razie na pewno nie będę z tego rezygnować, bo wychodzę z założenia, że Każdemu trzeba pomóc i mnie niejednokrotnie wiele osób też pomogło. I to, co wysyłamy, to wraca, więc dlaczego miałabym nie zrobić czegoś, co Wam może się przydać i na czym Wy moglibyście skorzystać. Myślę, że to tyle. Pozdrawiam Was serdecznie. Zapraszam Was do oglądania. Najbliższe czytania będą na nadchodzącą pełnię, która jest 9 lutego, jeżeli się nie mylę, za 4 dni. No i do usłyszenia, kochani. Pa, pa.